Dzień dobry, dzień dobry. Obiecałam kolejne nowości, więc są. To jest ten moment. Moment, kiedy oficjalnie mogę się z Wami podzielić tym, nad czym pracowałam od lipca. Jest to coś, co stworzyłam z myślą o kobietach, o kobiecej sile. Coś, co ma dodawać odwagi i pewności w kroczeniu własną drogą, na własnych zasadach. I takie jest też hasło przewodnie. Move your way. Hasło przewodnie marki Sway by Aga Kaczorowska. Mojej marki, <laughs> mojej marki perfum. Sway powstało z potrzeby uchwycenia tego, co w ruchu, bo wiecie, że ja wszystko robię w oparciu o taniec, co jest moją największą pasją. Uchwycenia tego, co w ruchu, czyli tego, co lekkie, co ekspresyjne, co właśnie wiąże się z pewnością siebie. I to wszystko chowa się w tej małej buteleczce. Zapach passion, z pasji do życia, pełen takiej intensywnej energii, też energii emocji. Jest to zapach, w którym dominuje brzoskwinia i mandarynka, ale także bukiet peonii i fiołka, wanilia i karmel, czyli słodkawo. Whisper. Kocham ten zapach. On jest bardzo o mnie, ponieważ jest o takim kontrastowym połączeniu subtelności i siły. Tutaj przeważa migdał, kawa, ale też jest dodatek irysa, róży, jaśminu i tonki. Jest naprawdę piękny. Jeszcze zapach Vibe, zapach, który jest bardzo energetyczny, ale przede wszystkim bardzo, bardzo świeży. Tutaj jest pomarańcza, cytryna, gruszka, wanilia, piżmo i bursztyn. Mm. Ja od zawsze w zasadzie uwielbiam mieć kilka zapachów i dobierać je do danego dnia, do energii, do nastroju, do ubioru też, do sytuacji. Nie wiem, jak jest u Was, czy wolicie mieć jeden stały zapach, czy właśnie kilka i wybierać. Niezależnie od tego mam nadzieję, że wśród tych zapachów Sway by Aga Kaczorowska znajdziecie coś dla siebie. I teraz uwaga, znajdziecie je na stronie marki Sway by Aga Kaczorowska, ale też dostaniecie je na półkach drogerii Hebe. I powoli się tam pojawiają, już w niektórych sklepach wiem, że są, więc dajcie znać, czy w Hebe blisko Was już Sway by Aga Kaczorowska stoi na półkach. Jeśli nie, to na pewno na dniach się pojawi. Jestem bardzo ciekawa Waszego odbioru. Dawajcie znać, czy te zapachy przypadły Wam do gustu.